Przedstawia Katarzyna Hagmajer-Kwiatek.
Dzień dobry. Ukazał się niedawno nowy tom Eugeniusza Tkaczyszyna-Dyckiego, poety urodzonego w 1962 roku w Wólce Krowickiej, jednego z najoryginalniejszych w swoim pokoleniu, z charakterystyczną dykcją, która bardzo bliska jest jego rzeczywistemu głosowi, czy też sposobowi czytania swoich wierszy. To twórczość formalnie erudycyjna, nawiązująca do baroku, rytmiczna, a zarazem bardzo osobista, intymna tak, że niekiedy czytelnik czuje się zarazem zaszczycony i zawstydzony, że poeta dopuszcza go tak blisko, zaledwie na odległość cienkiej błony wiersza. W najnowszym tomie Przeszłość zagarnia swoje piękne dzieci. Miłośnicy poezji Eugeniusza Tkaczyszyna-Dyckiego znajdą wątki obecne w jego poprzednich książkach, pojawiających się w miarę regularnie w dwu-, trzyletnich odstępach, by wspomnieć Młodzieńca o wzorowych obyczajach, Przewodnik dla bezdomnych niezależnie od miejsca zamieszkania, Dzieje rodzin polskich, piosenkę o zależnościach i uzależnieniach, która przyniosła mu Nagrodę Literacką Nike i Nagrodę Literacką Gdynia, Kochankę Norwida czy już teraz przedostatnie Ciało wiersza. Wspólną lekturę zaczniemy od początku tomu, w którym poeta, jak zawsze w poszukiwaniu domu, przypomina rodzinną topografię i genealogię. Wiersze z tomu Przeszłość zagarnia swoje piękne dzieci czyta Andrzej Ferenc.
Wyjazd. Praca poety polega na nic nie robieniu. Byłbym za tym, ażeby poeta pojechał do Wólki Krowickiej i do Kapliszy Hryniawskich, do Lisich Jam i do Wielkich Oczu. W Krowicy Hołodowskiej wstąpił do Walickich na lubaczowskim cmentarzu. Zatrzymał się u grobu Eugenii Szczerbickiej. Praca poety, choć trudna, polega na nic nie robieniu. Fragmenty inskrypcji. Byłbym za tym, ażeby poeta zatrzymał się u grobu Eugenii Szczerbickiej, repatriantki z Lwowa, a także u grobu Marysieńki Kossowskiej, choć pewnie grób Kossowskiej już nie istnieje na lubaczowskim cmentarzu. Praca poety, mimo że trudna, bardzo trudna, polega na nic nie robieniu, na zbieraniu imion, poczynając od Wielburskich.
Zakład. W nocy, kiedy nie śpię i kiedy nie przychodzą do mnie wiersze, Jasiejo, Jasiusio i Jasieczko, choć miały się wykluć, powinni zgłosić się do mnie przyjaciele z mojego dzieciństwa. Jasiejo, Jasiusio i Jasieczko, ale mój umysł zakłada, że nie mam przyjaciół. Oprócz tego tekstu u Papiernickich natomiast mógłbym przeczekać każde zagrożenie.
Do lektury wierszy Eugeniusza Tkaczyszyna-Dyckiego z tomu Przeszłość zagarnia swoje piękne dzieci powrócimy już jutro o tej samej porze.